Ile puszczania bąków to za dużo puszczania bąków? Jak sprawić, by nie być nieprzyjemnie wzdętą? Jak jeść strączki bez czucia się, jakby się miało wybuchnąć? Jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Dzisiaj o gazach, wzdęciach, puszczaniu bąków będzie bardzo fajnie. Dzisiaj bardzo konkretnie skupimy się na tym, dlaczego możesz być wzdęta i jak w praktyce temu zapobiegać też między innymi jak jeść strączki, by nie wybuchnąć. Więc co, lecimy. Na samym początku w ogóle skąd się biorą gazy w naszym brzuchu? Ano w naszych brzuchach jest bardzo dużo mikroorganizmów, bardzo dobrych dla nas bakterii, które są super ważne i niezbędne dla naszego życia i one pomagają nam w trawieniu. Rozkładają jedzenie w naszych jelitach, same z niego korzystają i produkują przy tym gazy. Gazy i wzdęcia pochodzą też z powietrza, które połykamy i którego nie odbijemy. Na przykład y, jedząc szybko, mówiąc, pijąc przez słomkę, żując gumę, jedząc landrynki, y, czy na przykład też pijąc gazowane napoje. I jeśli to powietrze gdzieś wejdzie, to musi też gdzieś wyjść. I puszczanie bąków czy pierdzenie, zwał jak zwał, jest to najnormalniejsza, super, super fizjologiczna funkcja naszego organizmu. I tak przeciętna osoba wypuszcza gazy tak około dziesięć dwadzieścia razy dziennie. Jeśli nie wypuścimy gazów w dzień, to najprawdopodobniej zrobimy to w nocy, przez sen albo po prostu robiąc kupę. I jeśli ogólnie nie będziemy się pozbywać naszych gazów z jelit, wypuszczać ich, to to naprawdę może powodować bardzo konkretne bóle brzucha. Binder done that, naprawdę bardzo nie polecam. I ja też wiem, że puszczanie gazów dla wielu osób może być wstydliwe, szczególnie będąc gdzieś w dużych grupach. Rozumiem zdecydowanie, ale naprawdę bardzo warto ich długo w sobie nie trzymać, bo po prostu może boleć brzuch. I to bardzo. Plus ja też jestem w teamie, że gazy to nie jest nic wstydliwego, to jest normalna część trawienia, ale też rozumiem, jeśli chce się i woli się to robić na osobności. No więc okej, ustaliliśmy, gazy, normalna rzecz, nic wstydliwego, ale czasem może być ich więcej, mogą powodować duży dyskomfort. E, I dlaczego może się tak dziać? Dlaczego możemy czuć się wyjątkowo wzdęci? E, Tutaj jest kilka powodów. Na to, że jesteśmy bardziej wzdęci, mamy większą produkcję gazów, może wpływać konkretne jedzenie i o nim dokładnie porozmawiamy sobie zaraz. Może na to wpływać też to, że na przykład mamy zaparcia, przez co te gazy są tam zblokowane albo też są w większej ilości produkowane. Niektóre osoby też w związku z okresem mogą być bardziej wzdęte. Większe wzdęcia może powodować nasz sposób jedzenia, to, że jemy szybko, że połykamy przy tym powietrze. Większe wzdęcia może powodować też stres, nasz stan psychiczny. Większe wzdęcia mogą powodować też to, że no nie wypuszczamy gazów. No i większe wzdęcia mogą być spowodowane nietolerancjami, na przykład nietolerancją laktozy czy fruktozy, albo chorobami takimi jak I B S czy SIBO. I tu jeśli czujesz, że te sposoby zmniejszania wzdęć, o których będziemy sobie teraz rozmawiać, średnio u Ciebie działają albo masz podejrzenia, że coś jest nie tak, to zdecydowanie wybierz się do lekarza i zobacz, czy wszystko z Twoimi jelitami jest ok. Rady, o których dzisiaj mówimy, tyczą się zdrowych osób, więc co? Przechodzimy tutaj do konkretów, jak je zmniejszać wzdęcia. Właśnie tak. Czemu to robię? Nie wiem. Lecimy. <laughs> No więc jakie jedzenie może powodować zwiększoną produkcję gazów i jak sobie z tym radzić, tak by to wzdęcie nie uprzykrzało nam żyćka? Przede wszystkim na pewno będą to strączki i to jest coś, co bardzo często słyszę, że Irena, ja jadłabym więcej strączków, ja bym chciała jeść te twoje przepisy, ale nie mogę, bo, bo jestem potem wzdęta i jestem jak balon i mam wrażenie, że zaraz pęknę. I tak strączki mogą zwiększać produkcję gazów w naszych jelitach. One zawierają takie związki oligosacharydy, które bardzo lubią nasze bakterie jelitowe i ogólnie są one bardzo zdrowe, wpływają pozytywnie na zdrowie naszych jelit, na naszą florę bakteryjną w jelitach, ale dlatego, że te nasze bakterie je tak bardzo lubią, to też przez nie produkują więcej gazów i to może być uciążliwe. Dlatego teraz garść praktycznych rad, jak jeść strączki, żeby brzuch nie bolał. Przede wszystkim, jeśli wcześniej nie jadłaś za dużo strączków, to zaczynaj stopniowo i powoli przyzwyczajaj swój organizm do nich. Zdrowe jelita z czasem spokojnie <laughs> mogą się do nich przyzwyczaić i z czasem strączki mogą już zdecydowanie nie powodować takich wzdęć. Ale początkowo warto wprowadzać sobie stopniowo, dodając po trochu, nie wiem, łyżkę, dwie łyżki ciecierzycy do jakiejś sałatki i stopniowo, stopniowo zwiększać. Druga sprawa, jeśli używasz strączków z puszek, ze słoiczków, to zawsze przemywaj je z zalewy, bo w tej zalewie mogą być też te właśnie związki bardziej nas wzdymające. Jeśli sama gotujesz strączki, trzecia rzecz, to przed ugotowaniem zalewaj je wodą albo na całą noc, albo gorącą wodą na kilka godzin. Możesz też zacząć od jedzenia gotowanej soczewicy, a później przejść do fasoli czy do ciecierzycy. Też na ogół bezpieczną opcją jest tofu, jeśli chodzi o wzdymanie. Ono raczej ma bardzo słaby efekt wzdymający. Czwarty albo piąty? Chyba, chyba piąty. Też jeśli zaczynasz jeść strączki, możesz spróbować zacząć od takich zblendowanych, na przykład blendowanych w zupie czy w paście. Tak samo na początku, szósta rzecz, warto jeść je w takich delikatniejszych formach, na przykład nie w formie takiej cięższej, smażonej, jak na przykład falafele, tylko w, znowu w zupie, jako dodatek do pasty, czy do jakiegoś warzywnego sosu. Siódmy?
Chyba. <laughs> Jeśli czujesz się średnio po strączkach, to możesz spróbować też początkowo nie łączyć ich z innymi wzdymającymi produktami, na przykład warzywami kapustnymi, kalafiorem, brokułem, brukselką. O nich też będzie zaraz. No i właśnie, to nie zawsze tylko te biedne strączki powodują, że jesteśmy wzdęci. Jest też kilka innych produktów, którym warto się przyjrzeć, jeśli często e, masz bardzo dużo gazów. Kolejne produkty, na które warto zwrócić uwagę, to wysokobłonnikowe produkty, takie jak pełnoziarniste kasze, makarony, pieczywo. E, znowu, bardzo dużo błonnika mają tak samo strączki i ogólnie błonnik w jedzeniu, e, pełnoziarniste produkty, pełne błonnika są dla nas bardzo zdrowe i korzystnie wpływają na zdrowie naszych jelit. Ale jeśli wcześniej jedliśmy mało pełnoziarnistych produktów i nagle wprowadzimy ich sporo i to jeszcze z, dołożymy do tego na przykład dużo strączków, e, to mogą one powodować dyskomfort w jelitach. Jak sobie z tym radzić? Znowu, jeśli wcześniej nie jadłaś zbyt wiele wysokobłonnikowych produktów, pełnoziarnistych, możesz wprowadzać je stopniowo. Tym bardziej, jeśli dodatkowo zaczynasz wprowadzać więcej strączków do swojej diety, to możesz nie robić tego jednocześnie z wprowadzaniem i zamienianiem wszystkich produktów zbożowych, na przykład na te pełnoziarniste. Jeśli gotujesz kaszę, możesz wcześniej ją również namoczyć. Ugotuje się szybciej i będzie łatwiej strawna. Bardzo, bardzo ważna rzecz, jeśli wprowadzamy więcej produktów pełnoziarnistych, więcej strączków, to to, żeby pamiętać o właściwym nawodnieniu. Gdy jemy dużo błonnika i pijemy mało wody, mogą pojawiać się bóle brzucha. Tak samo jedzenie wysokobłonnikowe ogólnie wpływa super na pracę naszych jelit, może pomagać w zaparciach, usprawniać ten pasaż jelitowy. No to może być taki cudmiód dla naszych jelit. Ale jeśli dodatkowo będziemy na przykład pić mało wody, to może zadziać się wręcz odwrotnie, więc e, jedząc dużo strączków, jedząc produkty pełnoziarniste, dbamy o to, by pić dużo wody. Kolejnymi produktami, które mogą zwiększać produkcję gazów w naszych jelitach, są wcześniej wspomniane warzywa kapustne, czyli kapusta biała, czerwona, do tego brokuł, jarmuż, brukselka. One również tak samo jak strączki zawierają oligosacharydy, również są bardzo zdrowe dla naszych jelit, ale mogą powodować dużą produkcję gazów. Jak sobie z tym radzić? Znów, jeśli wcześniej jadłaś ich zbyt dużo, możesz wprowadzać je stopniowo. Znowu początkowo możesz nie łączyć ich ze strączkami, albo na przykład połączyć z tofu, które jest o wiele mniej gazotwórcze. Zaczynaj od jedzenia tych produktów po obróbce termicznej, która ułatwi nam trawienie. Tutaj szczególnie na początek polecam po prostu w formie ugotowanej w wodzie czy na parze, później pieczonej i na samym początku również ograniczałabym jedzenie takich warzyw kapustnych w formie smażonej, bo mogą być wtedy cięższe dla naszego brzuszka. Czwarta grupa produktów, która może wpływać na zwiększoną produkcję gazów w naszych jelitach, to poliole, czyli taka grupa słodzików. Należą do niej bardzo popularny ksylito, ksylitol, erytrytol, e, mannitol, sorbitol, ogólnie słodziki, które się kończą na ol.
Ksylitol, erytrytol są naprawdę spoczko zamiennikami cukru, ale spożywane w za dużej ilości mogą powodować produkcję gazów albo biegunki e, spożyte w bardzo, bardzo dużej ilości, nawet takie wybuchające biegunki. Kto kiedykolwiek przedawkował słodycze takie ze słodzikami, to wie, kto wie, kto wie, ten wie. <laughs> I taki ksylitol czy erytrytol są jak najbardziej spoko, ale znowu, jeśli masz problemy z mocnymi wzdęciami, z gazami, to możesz je ograniczać, jeść ich mniej albo wcale, albo obserwować po prostu, jak się po nich czujesz. A jeśli nie masz specjalnych wzdęć, to po prostu starać się z nimi nie przedawkować, bo no, nie, nie jest, nie jest to przyjemne. <laughs> Kolejnym potencjalnie wzdymającym tutaj akurat konkretnym związkiem jest laktoza. Ogólnie laktoza to jest cukier naturalnie wy- występujący w mleku. Dla większości osób nie jest niczym niezdrowym, po prostu zwykła część mleka, ale część osób może mieć jego nietolerancję. Jeśli nie przeszkadza Ci picie mleko od krowy i czujesz się po nim ok, to nie ma potrzeby, żebyś zamieniała mleko krowie na mleko krowie bez laktozy, ale jeśli zauważasz, że czujesz się po mleku bardziej wzdęta, e, czujesz, tak, no nieprzyjemnie się czujesz w brzuchu, e, to warto wybrać się do lekarza i zbadać, czy nie masz nietolerancji laktozy. Tak samo jeśli po słodyczach, sokach owocowych, niektórych owocach czujesz dyskomfort w brzuchu, możesz wybrać się do lekarza, żeby zbadać, czy nie masz nietolerancji fruktozy. Ale ważne, te rzeczy badamy u lekarza. Produktami, które również zawierają związki, które mogą e, wzmagać nam produkcję gazów, jest czosnek i cebula. Niestety nie każdemu służą. Tutaj warto zaobserwować u siebie, czy przypadkiem po nich nie czujesz się gorzej, nie czujesz się bardziej e, wzdęta, czy nie czujesz dyskomfortu w brzuchu. Ok, to jakie są jeszcze inne rzeczy, które mogą dodatkowo pomóc Ci, e, jeśli często czujesz się wzdęta? Tutaj na pewno będzie to spokojne jedzenie, nie w pośpiechu i też, na ile to możliwe, nie w stresie. Dokładne przeżuwanie i dawanie sobie czasu na posiłek. Jeśli masz problem z dużą ilością gazów, to możesz spróbować też ograniczyć napoje gazowane, czy na przykład picie przez słomkę. Bardzo warto zadbać również o ruch. Aktywność fizyczna, ruszanie naszego ciała sprawia, że naszym jelitom jest o wiele, o wiele milej, usprawnia to ruch naszych jelit i całe trawienie. Jest to też bardzo ważna rzecz, jeśli na przykład cierpimy na zaparcia, to ruszanie się. Naprawdę może to realnie pomóc w zaparciach czy w sprawniejszym opuszczaniu gazów z naszych jelit. No i jeszcze podsumowując, na pewno warto też pamiętać o piciu odpowiedniej ilości wody. Warto obserwować, po czym czujesz się bardziej wzdęta, po jakich produktach. Jeśli chcesz wprowadzić do swojej diety strączki, warzywa kapustne czy produkty wysokobłonnikowe, co bardzo, bardzo polecam, bo są to naprawdę przeogromnie zdrowe i mega odżywcze produkty, to jeśli dopiero z tym zaczynasz, to robić to stopniowo i raczej w miarę pojedynczo, plus stosując się do tych wszystkich rad, o których było wcześniej. A jeśli to wszystko nie pomaga, to bardzo, bardzo polecam Ci wybrać się do lekarza, zobaczyć, czy na pewno w Twoich jelitach jest wszystko ok. Naprawdę życie z niebolącym brzuchem jest o wiele, o wiele przyjemniejsze, więc warto tutaj o siebie też zadbać. Daj znać, co u Ciebie pomaga, co przeszkadza, co sprawia, że jesteś bardziej wzdęta, może masz jakieś swoje tipy, daj znać w komentarzu. A jeśli chciałabyś jeść bardziej roślinnie, ale nie do końca wiesz, jak się za to zabrać, masz dużo pytań, to koniecznie zobacz ten film, odpowiadam tutaj na jedne z częstszych pytań właśnie ludzi, którzy chcą jeść bardziej roślinnie. Wysyłam Ci masę uścisków i do zobaczenia już wkrótce.